Nie no, słuchajcie, przydałoby się tutaj męskie wsparcie. Albo nie wiem, przynajmniej jakaś piła czy coś. No na razie to słuchajcie, tak po prostu, nie? Przerzucam te gałęzie. Nie mam nic, nie, no nie wiem, noża żadnego, nie wiem czym to się tam tnie. Znaczy fakt, że no to jest sosna, nie? Nie dość, że stara połamana, to jeszcze no kruchutka jak to sosna, nie? Więc jakoś tam idzie, ale kurczę, nawet taczki nie mam i to dawaj ręcznie tam przerzucam, nie? I tak sobie o krążę, porobiłam jakieś sterty, bo tak jakoś mi psychicznie, wiecie, nie wiem, jakoś sobie to porządkuję, bo tak łazić w tej we w te to mi się nie chce. I ten, ale no sprawdzałam już, bo już dzisiaj godzinę tutaj tak to przerzucam. No dobrze to wygląda z domu, nie? Tak jak sobie przez okna patrzę, nie ma takiej, no pamiętacie, taka tutaj ansekucne, no to normalnie taka ściana była tych gałęzi, no to jakieś tam powiedzmy prześwity są. Specjalnie tutaj pokazuję, jak słonko wyszło. No i tak sobie działam. No przepiękny dzień to, no trochę wyszłam z pieskami, trochę tutaj i tak o, krążę sobie. Także dobra, to ja wracam. Dobra, to ja pomału wychodzę z tego lasku, bo po prostu nie mogę przestać, nie? Nie wiem, to tak wciąga mnie, to całe porządkowe. O, już widzę gałęzie, które coś już bym chciała z nimi, ale dobra. No te to po prostu już nie miałam siły, nie? Tak fizycznie siły. To trzeba jednak tą piłą je tutaj potraktować. Zresztą no wiedziałam o tym, nie? Ale o tak, co mogłam? No coś mi skrzypi tu jakieś drzewo, bo trochę, no trochę wieje, więc już dobra, na dzisiaj starczy. Nie wiem, z 1,5 czy 2 godziny tutaj dzisiaj wojowałam, to i tak jestem mega zadowolona. I tak już miałam powiedzieć w tym vlogu o suchopłocie, że przepraszam, jak za bardzo tak trzęsę kamerą, nie? Jak tutaj, bo wiecie, inaczej się stoi, ja tutaj głowę odwracam, nie? Tu chcę pokazać, tam drzewo, tam coś, a to jednak może być takie, no sama nie przepadam za takim rzucaniem kamerą, nie? Ale to o, nawet teraz nie wiem, czy za szybko nie przeszłam, tak, nie? Także no postaram się zwracać na to uwagę. No i tak to wygląda. Może też dogram rano. Kurczę, nie no, super to wygląda. Patrzcie, a nie wiem, czy to tam widzicie w tej kamerze, bo Ale chyba jest dobrze, chyba jest dobrze. O tutaj o to miejsce mi chodzi, bo to tutaj była ta ściana, nie? A tak naprawdę przyszłam tutaj, idę teraz tą stroną, bo znalazłam papierek po jakimś batoniku. To ten, już go zabieram i sobie idę do piesków. Ale no, jest fajnie.
To dogram się jeszcze na chwilę. Powiem, że wróciłam, ochłonęłam po tych moich pracach w ogrodzie i tak coś, no, podjadłam o tą sałatkę. Nie wiem, dlaczego mówiłam, że na 2 dni to jest jedzenia, no myślę, że spokojnie 3, także albo jutro dojem, albo i nie. No i tak siedzę sobie z pieskami, z herbatką, odpoczywamy. No miałam jeszcze dokończyć to okno, które zaczęłam wczoraj, ale akurat się rozpadało tak dosyć mocno, kropi, to w sam raz. No pogoda dzisiaj była tak od rana no, bardzo zmienna, nie? Jak to słońce nagrywałam, tak pięknie, było spokojnie. Później taki wiatr przyszedł, jak siedziałam tam pod tymi drzewami i teraz no i kropi i znowu jest spokojnie, tak. No, pieski sobie też odpoczywają, trochę dzisiaj pobiegały, więc fajnie. I jeszcze nawiążę do tego, co mówiłam w materiale, że o tym męskim wsparciu. No to zasadniczo ma kto robić, nie? Tam czy poproszę, czy po prostu zapłacę, nie? Także powiedzmy, że jest taka możliwość. Czasami trzeba poczekać, czasami nie ta pogoda, no ale generalnie jak są jakieś prace do wykonania, to są wykonywane, nie? Akurat tutaj te gałęzie to ja bardzo lubię, bo to taka praca, że sobie mogę poradzić, są efekty, nie? Przebywam sobie coś fizycznie podziałam, przebywam sobie na świeżym powietrzu, czego chcieć więcej, fajnie. Spróbuję jeszcze ogarnąć może tą piłę, że tak jak do kosy spalinowej raczej się nie przekonam, boję się po prostu tego, bardziej rozważam, żeby sobie zakupić podkaszarkę. Tak, no piła może jakoś, nie wiem, jakby się tam człowiek odpowiednio zabezpieczył, może fajne to by było rozwiązanie. Ja mam trochę żółte ręce, mi odbarwiły się od rękawic, nie mogę domyć. Tak. No i także powiedzmy ma kto działać i fajnie, i ja też sobie mogę podziałać i wszystko się zgadza. Tylko tak pomyślałam też sobie, że po prostu facet by się też odnalazł dobrze w takim miejscu, nie? Że No tak jak obserwuję sobie akurat tam youtuberów, którzy nie są w ogóle z branży budowlanej, wręcz zupełnie, zupełnie innej, ale gdzieś tam na przykład dla siebie, swojej rodziny, no, budują dom, nie? I właśnie tak widzę ich zaangażowanie, zainteresowanie i tą budową, i odnoszą się tam w komentarzach. No tak, ojej, bardzo mi się to podoba, nie? Taka męska energia w działaniu. No i fajnie. I tutaj, no wiadomo, jak ktoś mi pomaga, to i to nie jest u siebie i to no jakoś tak pewnie człowiek dla siebie to i trochę inaczej i ma więcej czasu, wtedy spokoju, pomysłu i to, i tamto, nie? No ja pomysłów też mam bardzo dużo, tylko no tak raczej, no szczerze, za zdecydowaną większość, za realizację muszę płacić, nie? Bo to przecież nie wiem, no mam pomysł na altankę, no to no raczej, nie wiem, raczej jej nie wykonam, nie? No i tak o, nie? Co mogę, nie? Albo no, tak jak to drzewo, nie? Ile mogłam, tyle zrobiłam, resztę to poproszę. Znaczy poproszę, żeby mi też tak popiłować po kawałku i ja sobie znowu sama tam poprzenoszę, nie? Więc fajnie, znowu coś tam, no, nie tak pracy fizycznej i tak, no wiecie, ja tam obserwuję te czy tam kanały na YouTubie, czy profile na Instagramie, jak to normalnie i kobiety, i czy z mężami, czy no różnie tam w różnych konfiguracjach, że wiadomo, ogarnia się i różne prace i no na przykład ogrodzenie, nie? Tutaj jest do ogrodzenia ogromny teren, nie? I tylko no szczerze to a się rozpadało teraz, no dobra. No nie mam, nie? Ani takiej wiedzy, ani no też siły fizycznej, nie? I naprawdę to nie jest tak, jak właśnie też często tak swego czasu szukałam tych filmików, jak chyba byłam zainteresowana wtedy ogrodzeniem z siatki leśnej. No wiem, że to raczej by się tam jednak u mnie nie sprawdziło, ale powiedzmy, no to te ludzie mają no równe te tereny, nie? U mnie może nie są jakieś góry, doliny, nie o to chodzi, ale gdzieś tam trzeba by albo tu wykarczować, albo tam wyrównać, podrównać, a to coś tam, nie? I tak, no trzeba by tam się narobić po prostu, nie? Że jest oczywiście do zrobienia, to nie, że tylko tutaj, nie wiem, profesjonalna ekipa musi wpaść, to niekoniecznie, ale no gdzieś tam tak samo ten suchopłot, no ja to widzę, też widziałam różne tutoriale nawet, nie? Ale znaczy jakby mi ktoś tą bazę zbudował z tych słupków i tak ten, no to ja i pokazał jeszcze jak układać te patyki, czy tam kawałki drzew i tak dalej, no to ja już sobie zresztą poradzę, nie?
No tylko i aż to zacząć. No, ale to też wszystko przede mną. No dobra, to ja już tutaj wrócę do tego dnia, tam się zastanawiam jeszcze, ale już chyba co wymyśliłam, co tam dalej mogę z tym dniem robić, nie? I ten. No i co? Pomału szykuję się już na kolejny tydzień. Także odpoczywajcie i ja też spróbuję.
My po spacerze chciałam pokazać, jak wygląda to drzewo bez gałęzi, to przewrócone oczywiście. No fajnie, tak przejrzyście. O, jeszcze tu kawałek. O, super. No będzie jeszcze lepiej. Tam jest mnóstwo, mnóstwo jeszcze suchych gałęzi. No, okazało się, że tego raczej koparką mi nie przewiozą, ale pożyczę taczkę albo nawet kupię i sobie to przeniosę, nie? Przeniosę tak jak to leżało tutaj tyle czasu, ale to jest teraz blisko domu i już nie chcę, żeby tutaj tak blisko były gałęzie. Zresztą i tak tu będzie porządkowane. No, mi trochę ruchu na świeżym powietrzu nie zaszkodzi, wręcz bardzo wskazany, więc na spokojnie będę sobie przerzucała. No się okazało, że tam też przecież dużo, dużo jeszcze gałęzi, już pokazuję ten dalszy plan tam. I to wszystko dosyć blisko domu, więc sobie to poprzenoszę. Bo naprawdę, no, nie chciałabym później powtarzać tej pracy, nie? Także już jak przerzucić. I szczerze to chyba zrobię tutaj taki, nie wiem, na przykład połączę tutaj tą stertę z tą i nie wiem, i taki przedpłot zrobię i później kiedyś jakby tutaj było to już docelowe ogrodzenie, to zrobić ten suchopłot i no pod ręką byłyby tutaj te gałęzie, nie? Żeby je po prostu przerzucać. Ale coś pięknego. Chodzę się, wsłuchuję. Wcześniej rano było więcej tego słoneczka. Teraz jest jak jest. I to chyba jeszcze godzina i po słońcu dzisiaj. O, uroki jesieni. Ale taki poranek, no fajny, fajny. Tam jak fajnie te prześwity widać w oddali.
No uwielbiam te odgłosy. Mogę tutaj sobie chodzić, nasłuchiwać. Coś pięknego. To wszystko jeszcze do wykoszenia. No tutaj już swobodnie z pieskami możemy chodzić. Pieski już odpoczywają po spacerze porannym, bo nabiegały się trochę. Zaraz śniadanie, no i siadam do pracy. Tak się z wami kawałek przeszłam. Mówię, pokażę, jak to wygląda. No i właśnie, to jest tak, że tam wszędzie jest słońce. Też gdzieś tam za chmurami, ok. No ale tutaj jest ciemno całkowicie. I tego mi jest szkoda bardzo. Oczywiście w lipcu po południu, no to tak, no to tutaj naprawdę jest tego słońca, ale no to są chwile w ciągu roku, nie? No nie wiem, ja mam tak, że po prostu potrzebuję, zwłaszcza że miałam mieszkanie od strony północnej. Trochę tam było zachodu też z jednej strony, no ale generalnie tak. Fakt, że mimo to nie chciałam mieć, tak jak dla wielu to jest wręcz cel przy budowie, jak ma się taką swobodę, nie? Jak ustawić dom, jaki dom, gdzie, co i ten, to ja nie miałam takiego zamiaru absolutnie nawet przez sekundę, żeby salon wychodził na południe, nie? No nie wyobrażam sobie wtedy co z tym, z zasłoniętymi oknami, roletami czy jakimiś zasłonami siedzieć, no nie chciałam. Fajnie, bo oczywiście zimą, nie, to dodatkowe, no i energia i właśnie ciepło, ale mimo to jakoś wiedziałam, że tego nie chcę, nie, że wystarczą duże okna, w sensie no przeszklenia w ogóle, nie, i że będzie to wystarczające, nie? W domu jest ciepło, także no a widoki mam takie, bo to w sumie dla tego widoku tak ustawiłam dom, nie? Ale to jak tylko przyszłam na działkę, już wiedziałam, jak on będzie stał, nie? Gdzie kuchnia, że chcę widzieć właśnie ulicę, no nie wiem, no po prostu wiedziałam.